To teraz świeżak skup się, pokazuje triczek ubraniowy, który zapobiega zsuwaniu się spodni z wieszaka. Dobry wieszak do spodni garniturowych powinien mieć antypoślizg, ale przecież nie wszystkie spodnie są garniturowe, a czasem, na przykład kiedy jesteśmy w podróży, nie chcemy wozić ze sobą dużego wieszaka, więc używamy wieszaka koszulowego. I tutaj zaczynają się problemy. Wieszaki koszulowe zwykle mają poprzeczkę bez antypoślizgu, a to niestety stwarza ryzyko sunięcia się spodni z wieszaka. Pół biedy, jeśli stanie się to w szafie, ale w podróży, w delegacji stracić pół garnituru na przykład w pociągu? Dramat. Na szczęście jest na to sposób znany z pracowni krawieckich, który jest bardzo skuteczny, ale trochę nieintuicyjny, więc trzeba się na chwilę skupić i dobrze go zapamiętać. Najpierw płasko rozłożone spodnie otwieram niczym książkę. Teraz wracam do pierwszej nogawki, przekładam jej koniec przez wieszak i dociągam do kroku, uwaga, zostawiając dwa centymetry przerwy przed krokiem. Teraz wracam do tej pierwszej nogawki i również przekładam ją przez wieszak w drugim kierunku, w ten sposób. Następnie podnoszę spodnie i okazuje się, że tym razem na wieszaku blokuje je tarcie nogawki o nogawkę, więc jesteśmy bezpieczni. Ot cała tajemnica. Ta metoda jest sprawdzona i skuteczna. Napisz mi w komentarzach, czy znałeś ją wcześniej lub czy po obejrzeniu masz ochotę ją wypróbować. A oprócz tego obserwuj mój profil po więcej i udostępnij to wideo, bo ten trik może przydać się naprawdę wielu osobom.